Cześć, Ty jesteś na kanale Planuj się kto może, Akademia dla planerów budów, a to jest taki krótki klip, w którym wyjaśnię szybko, czym jest cashflow dla budowy, ponieważ oczywiście możesz sobie wygooglać to wyrażenie, googlając cashflow, co to wiki. No i mamy tutaj artykuł z Wikipedii, który niekoniecznie dużo nam mówi i wręcz może zasiać trochę wątpliwości w Twojej głowie, gdy usłyszysz najpierw, że Ty masz zrobić cashflow, a później przeczytasz jego definicję, która brzmi jak? Przepływy pieniężne, cashflow, wpływy lub wypływy środków pieniężnych oraz ekwiwalentów środków pieniężnych. Jednocześnie możesz sprawdzić, że cashflow to pojęcie z dziedziny finansów, jest to sprawozdanie z przepływów pieniężnych, rachunek przepływów pieniężnych. I możesz dalej doczytać, że jest to dokument sprawozdawczy podsumowujący przepływ środków pieniężnych w danym przedsiębiorstwie z uwzględnieniem ich źródeł i wykorzystania. Pokazuje zmiany, jakie zaszły w poszczególnych elementach aktywów i pasywów wykonane przez... No i jako planer chwytasz się za głowę, w co ty się wpakowałeś? Wcale niesłusznie. Otóż na budowie cashflow to inaczej po prostu harmonogram finansowy. Jest on często wpisany jako taki dokument w umowie, który generalny wykonawca musi przedłożyć zamawiającemu. Dlaczego? Dlatego, że zamawiający po prostu chciałby wiedzieć, jakie środki wydzielić ze swoich aktywów, żeby w konkretnych miesiącach być przygotowany na faktury, jakie firma, dla której pracujesz, wystawi z powodzeniem właśnie temu zamawiającemu. I to tyle. Poza tym cashflow może też się przydać Tobie, Twojemu PM-owi, ponieważ prawdopodobnie wspólnie do centrali spółki, w której pracujecie, będziecie musieli za swoją budowę przedłożyć właśnie taki harmonogram finansowy, ponieważ tak jak klient musi sobie przygotować pieniądze, które będzie chciał wydać na właśnie budowę, którą Ty budujesz, tak samo Twoja firma będzie chciała sobie przygotować środki, tak żeby zapewnić finansowanie prac budowlanych, które będą wykonywane na Twojej budowie. Oczywiście w idealnym świecie fakturowanie i pozyskiwanie pieniędzy od zamawiającego działa tak, że te pieniądze starczają na bieżące rozliczenia z podwykonawcami, ale nie każda budowa taka jest. A żeby sprawdzić, jak jest u Ciebie, potrzebujesz właśnie cash flow, czyli takie podsumowanie, najczęściej wizualizowane za pomocą dwóch krzywych, czy w danym miesiącu koszty są wyższe od przychodów, czy jednak niższe. To, jak zrobić taki cash flow, możesz się nauczyć na kursie na stronie www.planujsiektomose.pl w zakładce kursy, kursy pro, treningi dla planerów, gdzie możesz sobie wybrać, czy zrobisz kurs jak wygenerować cashflow z harmonogramu MS Project w Power BI, albo jak wygenerować cashflow z harmonogramu MS Project w Excelu. Otóż te kursy są bardzo podobne, natomiast różnią się jedną zasadniczą rzeczą.
Najpierw powiem, w czym są podobne. Otóż ze wspólnego harmonogramu dla tych dwóch kursów wyciągamy dane finansowe, uprzednio nauczywszy się, jak je załadować do tego harmonogramu, a dane finansowe, które wyciągamy, obrabiamy w zależności od kursów w Power BI i to jest oczekiwany rezultat, jakiego możecie spodziewać po tym kursie, czyli krzywa oraz wykresy słupkowe w podziale właśnie na kategorie, takie jak na przykład konstrukcje nadziemia, prace murowe, montaż okien, dach, izolacja, instalacje elektryczne i tak dalej. Jak widzisz, ja w tym dashboardzie mogę sobie spokojnie klikać i analizować poszczególne asortymenty, tak jak ty, jako planer twojej budowy, mógłbyś klikać ze swoim PM-em, żeby sprawdzać, które roboty są najistotniejsze dla cashflow w danym okresie czasu. Jest to całkiem interesujące. Taki sam cashflow możesz nie tylko zrobić dla przychodów twojej budowy, żeby zaspokoić potrzeby klienta, ale możesz go również zrobić w tym samym harmonogramie dla kosztów, jakich się spodziewasz, przypisując właśnie te koszty poszczególnym zadaniom w harmonogramie. A jak to zrobić? Już możesz się nauczyć na moim kursie. Poza tym widzimy tutaj wykres, który jest bardzo interesujący, ponieważ on pokazuje, który w danym okresie asortyment prac generuje największe przepływy pieniężne. W związku z tym jeszcze łatwiej możesz dokonać analizy, który front robót jest najistotniejszy pod względem właśnie tych przepływów pieniężnych. Ale tu nie chodzi o to, żeby skupić się na tym froncie, tylko żeby wiedzieć, że rozliczenie tego frontu jest kluczowe dla Twojej budowy i podejmować słuszne decyzje, ponieważ koniec końców na Twojej budowie, poza jakością i oczywiście bezpieczeństwem, chodzi o pieniądze, ponieważ wszyscy tam się spotykamy, no niestety dla pieniędzy, żeby klient mógł je wydać na dobrej jakości produkt, a ty, twoi koledzy z zespołu i twoja firma, żebyście wszyscy mogli zarobić. Okej. Skoro już wiesz, czym na budowie jest cashflow, gdzie znaleźć kurs, no to jeszcze pokażę Ci tylko, że jeżeli boisz się Power BI, możesz również oczekiwać kursu, jak wykonać cashflow w Excelu, również na podstawie Twojego harmonogramu. On również będzie się bardzo łatwo aktualizować, tak jak Twój harmonogram w MS Project będzie się zmieniać. Możesz nawet co miesiąc w ciągu 5 minut uzyskać zaktualizowany cashflow zarówno dla Twojego klienta, jak i dla Twojego PM-a i nawet centrali Twojej spółki. Także niczym się nie przejmuj, nawet jak nie lubisz Power BI, to zachęcam Cię do uczestnictwa w kursie, tylko tym dla Excela, a nie dla Power BI, czyli ten po prawej Excel, a ten po lewej to jest właśnie Power BI. Mam nadzieję, że nie pomyliłem stron i nie ma tu jakiegoś odwróconego, lustrzanego odbicia. No dobrze, to tyle. Dzięki za wysłuchanie tego filmu. Zachęcam Cię do polajkowania, pozostawienia komentarza, cokolwiek tam możesz zrobić. Ja trochę zaczynam w tych YouTubach, także pozwól, że nie określę precyzyjnie, czego potrzebuję, a Ty spróbujesz mi, jeżeli podoba Ci się film, dać to, na co zasłużyłem. Dzięki. Trzymaj się i do usłyszenia i do zobaczenia na szkoleniach. Hej!